Uwielbienia Maryi według Alfonsa de Liguoriego. Przykład 27, strona 321. Tryteniusz, Kanizjusz i inni autorowie piszą, że w Magdeburgu, mieście niemieckiem, mieszkał człowiek nazwiskiem Udon albo Hartwig, który kiedy jeszcze był w szkołach, stał się przedmiotem pośmiewiska wszystkich swoich współuczniów, a to z powodu braku zdolności. Dnia pewnego, gdy bardziej jak kiedy smucił się tępością swego pojęcia, poszedł do kościoła, gdzie był cudowny wizerunek Przenajświętszej Panny i wzywał jej opieki i pomocy. Maryja ukazała mu się we śnie i rzekła: Udonie, pragnę cię pocieszyć i wyjednam ci u Boga nie tylko takie zdolności, żeby się już ciebie nie naśmiewano, ale nawet taką łatwość do nauk, że się wszyscy dziwić będą. A prócz tego zapowiadam ci, że po śmierci tutejszego arcybiskupa zostaniesz wybranym w jego miejsce. Cała ta przepowiednia ziściła się. Udon nadzwyczajny uczynił postęp w naukach, a po pewnym czasie został arcybiskupem magdeburskim. Na nieszczęście okazał się tak niewdzięcznym Bogu i swojej dobrodziejce, że zaniedbując się we wszystkich ćwiczeniach pobożnych stał się zgorszeniem całego kraju. Nocy jednej, gdy się oddawał rozpuście, usłyszał głos mówiący do niego: Udo cessa de ludo, ludisti satis Udo. Udonie, zaprzestaj hulatyki, nahulałeś się do syta, Udonie. Za pierwszym razem rozgniewał się na te słowa, sądząc, że jakiś człowiek w ten sposób go upomina. Lecz gdy po raz drugi i trzeci też wyrazy dały się mu słyszeć, zdjęła go obawa, czy nie było to upomnienie dane mu z nieba. Jednak gorszącego sposobu życia nie zmienił. A liści oto kara, która go spotkała, chociaż Pan Bóg pozostawił mu był jeszcze 3 miesiące czasu na opamiętanie się. Pewien pobożny kanonik nazwiskiem Fryderyk jednej nocy trwał na modlitwie w kościele świętego Maurycego, prosząc Pana Boga, aby odwrócić raczył wielkie zgorszenie, jakiego był powodem nieszczęsny ów arcybiskup. Nagle wicher gwałtowny wyparł drzwi kościelne, weszło dwóch młodzieńców trzymających w ręku pochodnie zapalone i stanęło przy wielkim ołtarzu.
Potem przyszło dwóch drugich i rozpostarło przed ołtarzem kobierzec, na którym postawili dwa krzesła złote. Następnie wszedł jeszcze jeden, który w stroju rycerskim i z mieczem w ręku stanął na środku kościoła i zawołał: O święci pańscy w niebie, królujący, których relikwie spoczywają w tym kościele, przybądźcie, aby być świadkami strasznej sprawiedliwości, jaką wymierzać będzie sędzia najwyższy. I w tejże chwili okazała się wielka liczba świętych, a z nimi 12 apostołów, jakoby rajców sądowych. Potem wszedł sam Pan Jezus i zasiadł na jednym z dwóch krzeseł. Na koniec okazała się i Maryja Panna, otoczona mnóstwem dziewic, i boski Syn jej umieścił ją na drugim stołku. Wtedy najwyższy sędzia kazał przywołać winowajcę, a tym był nieszczęsny Udon. Święty Maurycy przemówił i domagał się sprawiedliwości w imieniu ludu zgorszonego bezczelnym postępowaniem swego pasterza. Wszyscy zawołali wielkim głosem: Panie, on zasłużył na śmierć, a więc niech umiera. Wyrzekł sędzia odwieczny. Podziwiajmy zaś tu wielką litość Maryi przed wykonaniem tego wyroku, nie mogąc się doczekać, aby do jej pośrednictwa udał się winowajca, gdy po to właśnie tam przybyła ta czuła matka, chociaż wszyscy pozostali, wyszła z kościoła, aby nie być świadkiem spełnienia tak strasznej sprawiedliwości boskiej. Potem wykonawca wyroków Najwyższego, który wszedł, był z mieczem w ręku, zbliżywszy się do Udona, jednym zamachem ściął mu głowę i widzenie znikło. Ponieważ wtedy w kościele zrobiło się ciemno, kanonik drżący od przerażenia poszedł do dolnego kościoła dla zapalenia świecy przy lampie, tam gorejącej, a wróciwszy ujrzał ciało Udona leżące z głową odciętą na posadzce krwią zbroczoną. Skoro dzień się zrobił, lud zbiegł się do kościoła, a kanonik opowiedział całe widzenie i straszny jego koniec. W tejże chwili jeden z kapelanów Udona, znajdujący się w jego pałacu, który nic nie wiedział jeszcze o tym, co zaszło, ujrzał w objawieniu tego nieszczęsnego prałata pogrążonego w przepaść piekielną. Zwłoki jego wyniesiono i wrzucono w śmiecisko, lecz krew pozostała na podłodze, jakby na wieczną pamiątkę. I miejsce to zawsze pokryte jest kobiercem od owego czasu. Zwyczajem jest odsłaniać je, gdy nowy arcybiskup wstępuje na tę stolicę, aby na widok śladów tak przerażającej kary tem silniej stanowił sobie żyć, jak na pasterza dusz przystoi, a chronił się niewdzięczności za łaski odebrane od Pana Jezusa za pośrednictwem Jego Matki Przenajświętszej. Modlitwa.
O święte i niebiańskie dziecię, Ty, któraś przeznaczona na matkę Odkupiciela mojego i na pośredniczkę biednych grzeszników, zlituj się nade mną. Oto u nóg Twoich jeden z największych niewdzięczników, ale który ucieka się do Ciebie i błaga Cię o miłosierdzie. Prawda, że niewdzięcznością moją względem Boga i Ciebie zasłużyłem, abyście mnie opuścili. Lecz słyszę zewsząd i wierzę, bo wiem, jak wielkiem jest miłosierdzie Twoje, że nigdy nie omieszkujesz ratować tego, który poleca się Tobie z ufnością. A więc o Maryjo, najszczytniejsza z istot stworzonych, która wyższym nad Ciebie widzisz tylko Boga, w obliczu którego najwięksi w niebie są maluczkimi, o święta nad świętymi, o otchłani łask, o pełna łaski, poratuj nieszczęsnego, który z własnej winy łaskę postradał. Wiem, żeś tak umiłowaną od Boga, że Ci On niczego nie odmawia. Wiem także, że Ci miło jest używać Twojej potęgi na korzyść biednych grzeszników. Raczże okazać, jak przemożnem jest przed Bogiem wstawienie się Twoje, otrzymując dla mnie światło Ducha Świętego i płomienie miłości Boga tak silne, aby mnie one zmieniły z grzesznika w świętego i odrywając serce moje od wszelkich upodobań ziemskich, napełniły je uczuciem najżywszej miłości Jezusa. Spraw to, bo Ci wszystko możliwem, o Pani moja, spraw to dla miłości tego Boga, który wyniósł Cię do takiego szczytu, do takiej potęgi, do takiego miłosierdzia. Tego się spodziewam. Amen.